Ciężko pracujemy na swój sukces. Ciężko pracujemy nad przemianą siebie samego. Pracujemy nad swoim wnętrzem, pracujemy nad swoim ciałem, wdrażamy dyscyplinę. Wdrażamy dyscyplinę w naszym życiu osobistym, jak i zawodowym. Chcemy odnieść sukces. I ten sukces odnosimy. Wypełniamy ten cel. Może jesteśmy w drodze do tego sukcesu, ale nie odpuszczamy. Okej. Ale na pewno zastanawiamy się, albo zastanawialiśmy się nieraz, dlaczego po tym sukcesie, który żeśmy odnieśli, ten sukces nas nie wypełnia. No mamy te nieruchomości, mamy te biznesy, mamy te franczyzy, podróżujemy do tych wszystkich miast i państw i krajów i wysp, o których moglibyśmy kiedyś tylko pomarzyć, kiedy byliśmy w szkole. Mamy to. I mówimy sobie tak, okej, jesteśmy zadowoleni z tego, cieszymy się z tego, co mamy, ale nie przekłada się to konkretnie na to, co my byśmy chcieli mieć. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego wracamy po sześciomiesięcznych wakacjach z innego kraju, z ciepłego kraju i w ciągu jednego dnia, można by powiedzieć, w ciągu jednego dnia tracimy to, co tam odczuwaliśmy. To trochę tak jak w związku. Jesteśmy w związku i w pewnym momencie w tym związku, nie wiem, po miesiącu, po pół roku, po dziesięciu latach, w każdym związku inaczej, mija to coś. Nazywamy to w psychologii często wypaleniem. Nie ma czegoś takiego jak wypalenie. To nie o wypalenie chodzi. Tu chodzi o, o, o formę pragnienia, jakie mamy. Albo to pragnienie jest słabe i nie chodzi tylko, że ja mam duże pragnienie, tylko jak ja potrafię temu pragnieniu powiedzieć nie. A więc to wypalenie spotyka nas bez względu, czy to dotyczy biznesu, czy to dotyczy podróży, czy to dotyczy związku, czy to dotyczy tego, czy my się odchudzamy, jesteśmy na diecie, czy też nie. Czy to dotyczy nieruchomości, w której mieszkamy, podróży, czy stylu życia, w jakim jesteśmy. To mija po prostu, czy, czy naszego hobby, można by powiedzieć, bardziej albo mniej, ale jeżeli nie mija, to się zastanawiamy, dlaczego ten sukces jest taki ulotny, czemu nie może wypełniać nas ta, to spełnienie, ta przyjemność przez cały czas. Dlaczego? Aby wyjaśnić to, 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 tą sytuację, abyśmy mogli też zrozumieć siebie samego i, i usprawnić nieco i nasze funkcjonowanie, warto, żebyśmy zastanowili się nad takim oto elementem. A mianowicie wiemy, wiemy dzisiaj, wszyscy wiemy, że wokoło nas są atomy. Tak, że wszystko składa się z atomów, że jest antymateria, że jest elektron, jest proton, jest jakiś neutron. Fajnie, okej, ale co nas to obchodzi?
Ale szczerze, co nas to obchodzi? My mówimy, gdzie jest kasa? My mówimy, gdzie jest sukces? Co nas to obchodzi, że tu są jakieś atomy? Wiemy, że one są. Ja tylko mówię o tym, że one są, ale co nas to obchodzi praktycznie? Nic nas to nie obchodzi. Taka prawda. Intelektualnie wiemy. Tyle tylko, że na przykład ludzie sto czy dwieście lat temu nie wiedzieli o tym. Nie wiedzieli o tym, że są atomy wokoło nich. Dzisiaj wiemy, a wtedy nie wiedzieli. Co to znaczy? Pewnie jesteśmy krok bliżej od tego, o czym chcę powiedzieć. A mianowicie, kiedy mówimy o prawach natury, kiedy mówimy o restrykcjonalizmie, to zanim przyszliśmy na ten świat, zanim powstał Big Bang, to byliśmy w miejscu, w którym otrzymywaliśmy wszystko, co pragnęliśmy. Otrzymywaliśmy. Byliśmy pewnego rodzaju naczyniem, trzeba sobie to jakoś wyobrazić, żeby było łatwiej nam zrozumieć siebie, kim dzi- dzisiaj jesteśmy. A więc to naczynie otrzymywało to, co chciało. Naczynie było minusem. Z drugiej strony był plus, który tylko dawał, a minus otrzymywał. Czyli powiedzmy, tym plusem jest Stwórca. Ktokolwiek albo cokolwiek to znaczy dla ciebie. Ale my byliśmy tym naczyniem, które otrzymywało. I to naczynie, to naczynie otrzymywało od kogo? Od czegoś. Można by powiedzieć od tych atomów, które były też tam wtedy. Od atomów, które są inteligentną energią, która daje. Wie komu dawać i wie komu nie dawać. Albo komu dać, ale tylko na chwilę i zabrać, jeśli nie należą one do tej osoby. A więc my otrzymywaliśmy, otrzymywaliśmy cały czas to, co pragnęliśmy. Uwaga, to samo naczynie jest też teraz, tu w tym miejscu, tylko że czuje ból. Wtedy nie czuliśmy bólu, a tu czujemy ból. Czemu? Bo mamy tylko i wyłącznie ciało? Nie o to mi chodzi. My czujemy ból nawet nie cieleśnie. Czujemy ból w sobie. Czujemy ból, mówimy, w duszy. Czujemy ból psychologiczny, można by powiedzieć. Skąd ten ból? Czemu te wydarzenia, kiedy nam ktoś coś sprawi, robi, okoliczności, które na nas wszystkie przychodzą, sprawiają nas ból? Czemu nie możemy czuć tego wypełnienia przez cały czas, tych wakacji, tego drinkowania, tego podróżowania, spędzania fajnie czas na plaży, tej sesji zdjęciowej, bycia na eventach, kiedy nam klaskają? Czemu tego nie możemy mieć cały czas? Czemu nie możemy mieć orgazmu przez cały czas? Czemu nie możemy czuć się, że ludzie na nas zwracają uwagę? Może jednym na tym bardziej zależy, na kimś innym coś innego. No każdy coś innego pragnie, ale nie mamy tego przez cały czas. To jest jakby ulotne. Kiedyś to mieliśmy. Teraz ta sama dusza, to samo naczynie tu, na tym świecie ma dokładnie to samo. Nie do, dokładnie to samo, bo czujemy ból. No właśnie, dlaczego czujemy ten ból? Dlaczego go czujemy?
Czujemy go dlatego, że powstał tak zwany mesach i cimcum. Są dwa wyrażenia, jeszcze raz powtórzę. Mesach i cimcum. I jeżeli nie wdrażamy ani mesach, ani cimcum, to wtedy to naczynie, w którym my jesteśmy tu, czuję, jakby wszystko ulatniało się z niego. Czuję, jakby był jakiś ból niepotrzebny, ale tego bólu nie ma. No to jak, jest czy nie ma? Jeżeli wiemy, jak wdrażać mesach, albo jak wdrażać cimcum, o czym za chwilę powiem, to wtedy ten ból się zmniejsza, to wtedy ten ból się transformuje, to wtedy ta przyjemność zostaje w nas na dłużej. I o to nam generalnie chodzi. Chcemy tą przyjemność zatrzymać na dłużej. Tylko nie wiemy jak. Nie wiemy jak, więc próbujemy szukać nowego wyzwania, próbujemy szukać nowego wypełnienia, co oczywiście jest jak najbardziej wskazane, ale nie o to tylko i wyłącznie chodzi. Chcemy też poznawać nowe rzeczy, ale nie tracić tych rzeczy, które już były. A my jakby czujemy, że te wakacje sprzed pięciu lat, te nieruchomości, te związki gdzieś były, ale już ich nie ma. Już jakby nie miały znaczenia. Przeminęło z wiatrem, rok przelatuje od, jak jedna sekunda. Nie czujemy tego, gdzie to wszystko jest, to całe spełnienie, te wszystkie wyjazdy. W ciągu roku kiedyś podróżowaliśmy raz, teraz podróżujemy dwanaście razy i też nie czujemy tego. Co się dzieje? Ja mówię o tym, żeby nie tracić tego, tylko zostało w nas, abyśmy mogli mieć jeszcze więcej. Żebyśmy nie musieli podróżować tylko i wyłącznie z braku, żebyśmy nie musieli kupować tylko i wyłącznie z braku. Ja mówię o tym. A więc dlaczego to ma miejsce? Dlaczego? Dlaczego jest ten ból? Dlaczego on występuje? Mesach, czyli to pierwsze słowo, mesach, to jest pewnego rodzaju, można by powiedzieć, restrykcja, czyli powiedzenie czemuś nie, czemuś, z czego nie zdajemy sobie sprawy, że jest. Tak jak te atomy, które są wokoło nas. A z czego my sobie nie zdajemy często sprawy? Na przykład z tego, że jedzie sobie oso- jakaś osoba pięknym samochodem albo samolotem prywatnym i my mówimy tak, wow, skąd ta osoba ten samochód ma? Jak ona na ten samochód zarobiła? Jak ona na ten majątek zarobiła? Ciekawe, co zrobiła. Albo chciałbym coś takiego mieć. Pragnę coś takiego mieć. Albo zazdrościmy tej osobie czegoś. Albo ta osoba jest piękna. Albo jest atrakcyjna. Albo ma sukces, który ja chciałbym też mieć. Jeżeli my w tym momencie nie zastanawiamy się nad tym, skąd to pochodzi, co to jest za pragnienie, a nie zastanawiamy się najczęściej, bo nikt go nie widzi i nie zdajemy sobie z niego sprawy i nie robimy na tym pragnieniu tak zwanego mesach. Co znaczy mesach?
to jest kontrolowania tego pragnienia, to nam wydaje się, że ta przyjemność, bo to jest pewnego rodzaju przyjemność, jeżeli ja myślę, och, ja też chciałbym być tak sławny, ja też chciałbym mieć ten biznes, ja też chciałbym być w tym miejscu. To to daje nam przyjemność. Daje nam przyjemność, bo po co wchodzimy na Instagram? Po co wchodzimy na Instagram co chwilę, żeby zobaczyć nowe fotki? Bo daje nam to przyjemność. Ja nie mówię, żeby nie wchodzić, wchodzić, ale bez tego pragnienia pochodzącego z tego, że ja muszę mieć z tego tylko i wyłącznie przyjemność. Bo jeżeli ja nie umiem kontrolować tego stanu, to nie wytwarzam w sobie mesach, nie wytwarzam w sobie energii odpowiedniej. A bez tej energii ja będę cierpiał. Dlatego znowu muszę wejść na Instagram. Dlatego muszę jechać na kolejne wakacje. Dlatego muszę kolejną nieruchomość kupić. Dlatego znowu muszę zrobić kolejne pieniądze. Należy to wszystko zrobić, ale my czujemy pustkę coraz częściej, bo coraz częściej znowu wchodzimy w, te, w, te, w ten paradygmat, coraz częściej daje nam to przyjemność pewnego rodzaju, którą my chcemy. I nie zdajemy sobie sprawy, że na tym powinniśmy dokonać tak zwanego mesach, kontrolować to. W jakim stopniu my to kontrolujemy, zależy od nas. Jeżeli ja potrafię, czas, czasami mówimy tak, nie jestem głodny, nie muszę zjeść. Ale po pięciu minutach, wiesz co, ale zjem. Ale zjem tylko trochę. No to zaraz, moment, to zjesz czy nie zjesz? No decyduj się. I to jest taka zabawa trochę. Więc ja powiem, no nie chcę, ale zjem. Dopuszczę, ale nie aż tak dużo, jak powinienem. Czyli spojrzę, ale może spojrzę nie na minutę, tylko spojrzę na dziesięć sekund. No to pięćdziesięciu sekund nie spojrzałem, bo spojrzałbym kiedyś minutę na coś. A teraz spojrzę tylko przez dziesięć sekund. I przez dziesięć sekund o czymś pomyślę, a nie przez minutę. Więc dokonałem mesach. Dokonałem, można by powiedzieć, pewnego rodzaju powiedzenia temu czemuś nie, transformacji. Teraz pytanie, czy ja robię to, bo muszę, tak jak bierzemy lekarstwo, jak biorę lekarstwo, bo wiem, że mi da, a nie smakuje mi, ale że uleczy mnie, no to <laughs> słuchajcie, to doskonale wiem, że robię to, bo muszę, ale nie zrobiłbym tego. No ale dobra, ale wezmę, że dla świętego spokoju, żebym był zdrowy. Więc pytanie jest, czy chcemy, czy nie. Więc jeżeli my potrafimy powiedzieć temu pięćdziesięciu sekundom, tym pięćdziesięciu sekundom, w tym przypadku moim na przykład, nie, ale naprawdę nie, to ja dokonałem pewnej formy transformacji, która nazywa się, można powiedzieć, w dziesięciu sekundach mesach. I im więcej potrafię kontrolować moich pragnień, z których nie zdajemy sobie najczęściej absolutnie sprawy, absolutnie nikt z nas, im więcej potrafię dostrzec w tych przyjemnościach albo w tym chaosie, który mnie spotyka i bólu, tego mojego pragnienia, że albo się kieruję w jedną stronę, bo muszę odzyskać coś, albo odzyskać kontrolę, albo przyjemności i potrafię dostrzec w tym że powinienem może mniej patrzeć w tamtą stronę, może mniej myśleć o czymś, może mniej się na czymś fokusować, może mniej się nad czymś zastanawiać, może mniej czegoś pragnąć, na tą chwilę przynajmniej, to w zależności od tego, ile ja włożę w to procentów, to w tyle powstanie tego mesach. Ale to nie jest wolontaryjne działanie. To nie jest, bo ja dalej chcę patrzeć, bo ja dalej chcę odnieść sukces. Taka jest prawda, jak z tym jedzeniem. Nie, ja nie potrzebuję tego sukcesu. Nie, ja nie potrzebuję tej czekolady. Ale potem zjemy blachę placka. Tak samo jest, ja nie muszę patrzeć. Ja nie muszę tam jechać, ja nie muszę mieć tego sukcesu, ja im nie zazdroszczę. Nie, to czemu idziemy w tamtym kierunku? To dlaczego to robimy? Bo daje nam to przyjemność. Bo daje nam to przyjemność. Więc mesach, więc mesach jest pewnego rodzaju redukowaniem, można by powiedzieć, tej formy przyjemności, która kontroluje nami, ale z której my nie zdajemy sobie sprawy, bo my mówimy, ale Michał, ale nikt o tym nie wie. Nawet ja o tym nie wiem, że ja tam patrzę. Nawet ja o tym nie wiem, że daje mi to przyjemność. Nawet ja o tym nie wiem, że to jest, nazwijmy to działanie robotystyczne. No i tu jest problem. Bo jeżeli w danym obszarze nie wiemy, dlaczego my jedziemy na przykład na wakacje, to potem po tych sześciu miesiącach, jak wracamy, czujemy pustkę. I wracam do tych atomów. Jeżeli weźmiemy oponę, wyobraźmy sobie oponę, w której jest powietrze w środku, to jak powstanie dziura, to nam wydaje się, że atomy, które były w środku tej opony, uchodzą i ich nie ma, a one tam dalej są. Mówimy, nie, nie ma, bo opona jest już sflaczała. Te atomy tam dalej są. Tak jak mówiłem wcześniej, że atomy są wokoło nas, ale nie zdajemy sobie z nich sprawy, że one są wokoło nas, ale one zawsze były. One dalej tam są. A mówimy, no zaraz, ale ja nie czuję, nie czuję tych atomów, nie widzę tych atomów. Nie, nie dają mi one przyjemności, jak w tym świecie przed tym Big Bangem. One nie dają mi przyjemności. To gdzie one są? Ja to czuję ból i cierpienie. Bo atomy dalej są w tym samym miejscu, to opona, uwaga, to opona i na tym polega ten paradoks, to opona zmniejszyła się i weszła do atomów. Atomy dalej tutaj są. Atomy nigdzie nie poszły.
To opona, kiedy dziura powstała, weszła do atomów, zmniejszyło się to naczynie. I my, kiedy cierpimy, to zmniejsza się to nasze naczynie. My wchodzimy z powrotem do tych atomów, które są wokoło nas i dlatego nie czujemy tego sukcesu, dlatego nie czujemy tam, gdzie byliśmy, dlatego ten czas tak szybko mija. To my się skurczamy, to nasz potencjał się skurcza. My mówimy, nie, my mamy więcej. Czego więcej? Czego więcej? Bo więcej podróżujemy, bo więcej mamy pieniędzy na koncie, bo mamy lepsze rzeczy, bo mamy lepsze nieruchomości, to mamy więcej? Nie, my się kurczymy. W sensie duchowym się kurczymy. A więc ta opona wchodzi w atomy, a nie atomy znikają. One zawsze tu były. I tak samo nasza dusza zawsze była. Ona zawsze była. Ona była przed Big Bangiem i też jest teraz tu. Tylko ta dusza, teraz pytanie, czy się zmniejsza, czy się zwiększa, nazwę to, to naczynie. Zwiększa się, jak dokonujemy więcej tego mesach, kiedy kontrolujemy nasze pragnienia. Zmniejsza się, kiedy nie myślimy o tych rzeczach. Nie interesują nas one. Kiedy myślimy, że kontrolujemy to, ale co kontrolujemy tak naprawdę? I drugim wyrazem, o którym wspominałem, jest wyraz cimcum. Cimcum to jest właśnie powód, dla którego my cierpimy, można <laughs> powiedzieć. Bo ten cimcum sprawił, że my, kiedy było tylko kiedyś, tak jak powiedziałem, plus i minus, czyli było tylko otrzymywanie i dawanie, cimcum sprawił, że my nie chcemy tylko otrzymywać, my chcemy zarobić na to. My chcemy otrzymać to w odpowiedni sposób, żeby zatrzymać to na zawsze. I ten cimcum to jest nasza przemiana. Ten cimcum to jest powiedzenie czemuś w stu procentach nie. Nie tylko w dziesięciu procentach, nie tylko w dziesięciu sekundach, tak jak mówiłem wcześniej, tylko w stu procentach nie. Więc jeżeli jest różnica między mesak i cimcum, mesak to jest pewnego rodzaju redukowanie, próbowanie, e, e, próba podejścia, obejścia, próba przyjrzenia się czemuś. Okej, to już coś, to już daje nam pewnego rodzaju energię, cyrkulację energii między plusem i minusem. Powstaje neutron, powstaje ten atom wokoło nas. To już jest coś, ale tą większą energię, to powiększanie tego naczynia, danie, te, te, powstanie tej opony, żeby ona nie zniknęła w tych atomach, to jest cimcum. Kiedy potrafimy powiedzieć nie. Kiedy potrafimy ochoczo powiedzieć nie, ale jak ochoczo możemy powiedzieć nie, jak ja chcę wejść na ten Instagram, jak ja chcę wejść na tego Facebooka. Przecież to daje mi przyjemność, nie zabieraj mi tej przyjemności. Daj mi tą przyjemność kontroli. Czego kontroli? Kogo kontroli? To jest, jak wiemy, iluzja. To nic, że jest iluzją, ale nie zabieraj mi tej kontroli.
Nie potrafimy zrobić tego cimcum na pragnieniach, bo każdy z nas ma inne pragnienia. Każdy z nas ma inne pragnienia. Na tych pragnieniach, które kiedyś mieliśmy. Więc cimcum powstał po to tylko, żebyśmy te wszystkie pragnienia, które mieliśmy kiedyś, mogli odzyskać, ale w odpowiedni sposób. W jaki? Żeby one zostały w nas na wieki, można by powiedzieć. A że my nie robimy tego cimcum, a że my nawet nie robimy tego mesach, to dlatego my musimy mieć coraz więcej w życiu i mamy coraz więcej w życiu. I to jest paradoks, bo to coraz więcej wydaje nam się, że wypełnia nas, a nie wypełnia nas. Stąd podróżujemy coraz częściej, zmieniamy pracę coraz częściej, zmieniamy partnerów coraz częściej, zmieniamy ciuchy coraz częściej. Okej. I powinniśmy, nikt nie mówi nie. Tylko jak bardzo nas te rzeczy wypełniają. Jak bardzo. Warto się nad tym zastanowić i przyjrzeć się właśnie temu, co jest tym mesach w naszym życiu, a co jest tym cimcum, czy potrafimy to robić. Dlaczego ludzie nienawidzą nas momentami? Bo zabieramy im, można by powiedzieć, zabieramy im tą energię, która jest wokoło nich, zabieramy im. Ta energia wtedy, widzicie, jakby wchodzi w te atomy, ona znika. Ona znika. Jak my komuś coś zabieramy, co nawet dla kogoś niekoniecznie musi należeć, bo nie należy jakiś majątek na przykład, albo jakieś uznanie, jak jest zabierane, to ta energia, to naczynie skurcza się, ona wchodzi jakby w te atomy, które są wokoło nas i, i ci ludzie czują, czy my nawet czujemy, jak nam to ktoś robi, że ktoś nam coś zabiera, że tracimy coś, bo się pomniejsza nasze naczynie. A to znaczy nic innego, że, że to my się pomniejszamy, że nie potrafimy dokonywać na tych czynnościach wcześniej tego mesach, tego restrykcjonalizmu. Nie potrafimy robić cimcum. I na tym polega paradoks naszego życia. A więc myślę, że, że, to wideo, że ta wideoprezentacja pomoże Ci nieco w zrozumieniu tego, jak można otrzymać więcej i jak zatrzymać to, co już do tej pory w naszym życiu otrzymaliśmy.